Cześć, siemano widzowie, z tej strony Marvexo. Dzisiaj was zapraszam na mój film, jak zrobić zadania prowlera. Yy, na początku subskrypcja, łapka w górę, no i dzwoneczek, widzowie, żeby żaden film was nie ominął. I co? Mm, yy, nie nagram wam z dziewięciu tych zadań. Yy, I po pierwsze w ogóle to zadania na graffiti mi się coś po, yy, popsuło i mi się nie nagrało. E, ale właśnie w ten sposób wygląda to graffiti i e, musieliście po prostu zro e, zrobić grafiki, graffiti na Daily Bugle, nawet swoje. E, I co? E, lecimy sobie na słodkie skrzyżowanie. E, przepraszam, wykrzywione wieże. I teraz tak, bo robiłem to właśnie mi się nie nagrało i robiłem dwa wyzwania i na Daily Bugle możecie zrobić przeszukaj skrzynię przed otrzymaniem obrażeń w meczu, czyli jeżeli w jednym meczu na przykład zanim ktoś nas strzeli albo po prostu na przykład spadniemy, musimy otworzyć te siedem skrzynek. Ja już otworzyłem trzy w poprzednim meczu, tylko się troszeczkę boję, czy ktoś tu leci, może tutaj polecimy. Tak, i w ogóle dobra jest opcja, bo jak macie wykrzywione wieże, to dokładnie na mapie tutaj jest dobre miejsce na skrzynki, jeżeli chcecie skrzynki yy, zbierać, bo to jest naprawdę łatwe miejsce, znaczy dobre miejsce, yy, bo patrzcie, ile tu macie skrzynek, a one są zakopane. Mm, dobra, raz, dwa, trzy, cztery, jakieś siedem razy trzeba walnąć. Yy, otwieramy sobie, o, widzicie, już mam cztery na yy, siedem, yy, tutaj zbieramy sobie inne i tu jest naprawdę tych skrzynek, z tego co wiem, dużo chyba. O, złoty, o, co jest złote to, ale beczka. Dobra, mm, i tutaj jeszcze gdzieś jest zakopane. Zawsze gdzie macie, o, zawsze gdzie macie mm, yy, skrzynkę. I macie w ogóle jeszcze, jakby nie nagram wam, mówię, właśnie dziewięciu tych zadań na jeden film, bo jeszcze wiecie, no ja nie tnę, tylko namontuję na telefonie. Yy, I to jest właśnie w tym mały problem. No i patrzcie, już zrobiłem jedną misję. Yy, I wiecie, no teraz jakby nie mam jak tego pociąć trochę, yy, więc po prostu nagram wam tam, nie wiem, parę odcinków yy, z... O, zrobiliśmy już. Yy, z właśnie... Mm, jak zrobić te wyzwania, nie? I w ogóle widzowie, yy, będziecie mieli też dzisiaj chyba yy, odcinek yy, z nowości, yy, bo jest nowa w ogóle pompa, patrzcie. Taka fajna, więc będziecie mieli nowości, yy, widzowie. Pamiętajcie, żeby być na bieżąco z kanałem i mówię, subskrypcja, dzwoneczek, Discord w opisie, no i łapka w górę, no bo ziomuś, jesteś mi miło widziany. Yy. I co? I w ogóle mamy jeszcze właśnie dlaczego wykrzywione, bo jeszcze mamy zmodyfikuj pojazd i przejedź nim pięćset metrów. I jak zrobicie w ogóle trzy wyzwania tego prowlera, to macie tego skinka, więc sobie też odblokowujemy. I macie taki właśnie co zrobię na wykrzywionych, mniej więcej mam nadzieję. Yy, I mamy jeszcze y, trafiaj przy, przeciwników z w głowy z, z broni z celownikiem termowizyjnych, e, termowizyjnym. Zadaj obrażenia y, przeciwniku kucając lub robiąc ślizg, więc y, to jest chyba najtrudniejsze zadanie. I zbierz sztabki. Y, mam sześćdziesiąt trzy na trzysta, więc tego jest naprawdę dużo. Mam czołga, mamy. Mamy też ziomeczka. Już nie wiem, gdzie ci ludzie są. Dobra, yy, no i wtedy w ten sposób właśnie się robi te zadania. O kurde. Bo mnie typek zaraz porobi. Dobra, spamujemy. O kurde, dobra, dobrze to zrobiłem. Tylko dobrze to zrobiłem, tylko teraz to jest problem. O kurde, bo dużo dostaję. O kurde, typek jest. Co? No nie, no kumpel! Zostaw mnie, kurde, dobra, yy, sorry widzowie. I co? Yy, lecimy do następnego odcinka. Albo nie, w sumie nie odcinka, sorry. Tylko mm, lecimy do następnej gierki. Więc no, poczekamy sobie trochę. Ale widzowie, no, chłop co miał, miał pra prowlera, nie, no, kurde. Ajajaj. Dobra, yy, co, lecimy do następnej gierki i wtedy taktyka jest taka, że w sumie, bo mówiłem wam, że na wykrzywionych, a w sumie pomyślałem, że wiecie co, nie wiem jak jacy jesteście, bo jeżeli jesteście lepsi ode mnie na pewno Fortnite'a, to polecam na wykrzywione, bo tam jest na pewno dużo jakby, jest na pewno tam jest dużo y, broni, skrzynek, jeżeli nie macie tego wyzwania zrobione skrzynkami, ale też y, w, tym, w tej rundzie, tu sto trzydzieści dwa w głowę strzela. Tak w ciało sto dziewięć, a tak z daleka takiego, ile to jest? osiemnaście metrów. To pójdźmy sobie tak daleko. Jeszcze mniej wali iks de, a ludzie mówią, że no dwadzieścia pięć. To ta pompa jest taka na no taki odległość. E, dobra, o, w ogóle kolejna misja zrobiła mi się. E, I teraz Prowler. E, polecimy sobie na, widzowie, mm, cichą cieśninę. To w sumie wam polecam, jeżeli jesteście tacy jak ja mniej więcej. Może nie słabi, nie dobrzy i, i, i wiecie, tak, tak po środku. E, dobra. Mm, polecimy sobie na cichną i wtedy zrobimy, na początku lecimy na mm, auto.
Wiecie dlaczego nie lecę? Bo na słodkie skrzyżowanie też byśmy mogli, ale niestety jest wojna i wiecie, no jest trochę słabo. I w ogóle każdy ma tego pra- prowlera teraz. Ja nie wiem. No w sumie bo od paru dni jest i sorry, że dla was tak późno dla was nagrywam, ale wiecie, no jednak no nie miałem za bardzo dostępu jeszcze. Jeszcze gdzieś jechałem i cały dzień byłem niedostępny, więc wiecie. I w ogóle tak wam powiem, widzowie, że się wyprowadzam, więc ym, ja myślę, że tak do pierwszego, pierwszego maja gdzieś tam będę w nowym miejscu. Też myślę, będą jakieś vlogi, bo naprawdę fajne mieszkanie sobie ogarnąłem. Yy, znaczy będę miał. I co? Yy, o, mamy już oponę, tylko problem jest taki, bo nie mogę znaleźć auta. Yy, i... O, dobra, jest auto. Dobra. I zatankuj paliwo, dobra, to zrobimy to jeszcze, bo wy, wiecie, wyzwania dzienne trzeba robić. O, yy, nie ma tych? Kurczę. Yy, dobra, bierz paliwko. Yy, znaczy to tego nie musicie robić, chociaż jeżeli robicie to w dniu, w którym ja robię, yy, to wtedy mm, polecam. Dobra, o, zrobiłem sobie piętnaście tysięcy X P, siedemnaście, wiecie dlaczego? Bo są te wyzwania dnia. I naprawdę staram się dla was teraz robić te X P i tak dalej, ale myślę, bo mówiłem wam, że będzie druga część i może będzie, ale mówię wam, dajcie mi trochę czasu, bo to tak myślę od drugiego maja będę już tak normalnie nagrywać. Yy, I co? Mam już to zrobione i teraz musimy pięćset metrów, czyli na przykład, nie wiem, yy, tutaj. Ile to jest? No pięćset, o to idealnie. I wiecie, jedziecie sobie po prostu. Mm. Szkoda, że nie mam już splasha, ale okej. Mm, dobra. Więc no, jedziemy po prostu sobie i co? Yy, to będzie ostatnie wyzwanie na dzisiaj. Yy, znaczy na teraz, bo <laughs> wiecie, ja nagram parę odcinków z tego. Yy, naprawdę staram się dla was, widzowie, w oglądaniu tych odcinków i, i wiem, że jeszcze nie montuję, ale kurczę, program mi się, w ogóle dzisiaj miałem jakby restart komputera, więc mam wszystko od nowa yy, i wreszcie będę dla was, mówię, właśnie nagrywać i sta- staram się najbardziej jak mogę dla was, <clears throat> żeby te filmy dobrze wychodziły, ale o, zrobiło się X D, dobra, Ma- zrobiłem to. Oj, mamy emotkę, yy, ale ja nie będę teraz tych używać. I teraz mamy róż-, zbierz różne typy, ukończ zadania. O, mam jeszcze skinka zrobionego. Uuu, lala, dobra, czyli mamy dużo nagród. Ym. I teraz tak, mamy z, y, zbierz sztabki. To polecam wam iść na przykład na yy, słod-, słodkie skrzyżowania. No, więc ja wiem, że to będzie trochę dość dłuższy, dłuższy, długi odcinek, ale wiecie, no mówię, no bo ja jeszcze nie, nie tnę i, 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 i właśnie nie wiem, będę miał może jakiś inny program.
Mówię, wszystko w swoim czasie i, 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 i co? Lecimy. O, w ogóle jeszcze kolejna misja tu robię, widzowie. Bo ja nawet nie wiedziałem, że ten... A w sumie też e, robi się tę misję, nie? <clears throat> Eee, po co ja jadę tym autem, ale okej. Autem. O kurde, bossa tam eliminują. Dobra, to ja... Chłop się leczy. O kurde, widzieliście to? A. Kto mnie strzelał? Tam jest jakiś typ. Kurde. Dobra. Yy, wyjaśnił nas chłop niestety. Ale dobra, lecimy. Mamy zrobione dużo zadań, więc powrót do lobby, widzowie. Yy, I co? W ogóle mamy tutaj, mówię wam, już będzie analiza ogólnie. O dobra, mamy podnieby Prowler. Mamy emot, y, tą lotnię wyposażamy. Damy chwyt Prowlera, wyposażamy. No i skinek Prowler sam. Patrzcie, jak się prezentuje skinek Prowler. W ogóle dwa skiny z Marvela. Zdjęty i założony kaptur. A weźmy sobie zdjęty. Lutnię mamy. I emotkę. Ciach i trach. A w ogóle jeszcze, żeby to ciach i trach zrobić, widzowie, to trzeba cztery, więc będziemy się, widzimy się w następnym filmie i co? Był z wami Marvexo. Ju!